Teraz ja będę mówił, a ty będziesz słuchać. I nie przerywaj mi tak, jak to masz w zwyczaju. Ty wiesz, że to nie było łatwe przyjść dzisiaj do ciebie tutaj? Obwiniam ciebie o to, że nie nauczyłaś mnie i mojego brata kochać. Ty wiesz, że kiedy ja byłem dzieckiem, to chciałem w ciebie rzucić kamieniem? Poznałem kogoś. Jest ładna, mądra. Można z nią pogadać, można się z nią pośmiać. Chciałbym ci ją przedstawić. Chciałbym ją przyprowadzić do ciebie następnym razem. Dobrze? No dobra. To tyle. Do następnego razu.